Cześć, cześć. Słuchajcie, tutaj mamy Audi S Q siedem, sportowa wersja, dywaniki wersji trzy D, czarne romby z czarnym obszyciem, klasyczne kolory, ale zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda, jak to wszystko się łączy też z wnętrzem samochodu. Tutaj mamy zamontowane oryginalne mocowanie, są rzepy na każdym rogu. E, tutaj mamy też takie dodatkowe wyprofilowanie pod pedał gazu, żeby nic nam nie przeszkadzało, żeby tutaj ta tapicerka się nie brudziła. E, przykryty język, chociaż on jest metalowy, ale jednak przykrywamy go, tak stwierdził klient. I dobra, zobaczcie, tutaj mamy ranty po prawej stronie, mamy ranty też z tyłu, mamy też nasze logo. Tak wygląda strona kierowcy. Jeśli chodzi o tył, no właśnie tutaj jak zawsze są trzy dywaniki łącznie, wszystko w czerni, idealnie pasujący tunel. Zobaczcie, jak wszystko dochodzi ładnie. Wszystko jest ręcznej roboty, dlatego też to wszystko tak ładnie wygląda. Tak to wygląda z tyłu. Ogólnie tutaj jest cały komplet, full komplet, z bagażnikiem też również. E, tutaj nie robiliśmy, też nie, nie wpuszczaliśmy materiału aż za tą siatkę, ponieważ ona jest sztywno, tutaj siedzi. Po prostu materiał nie wejdzie, nie wejdzie, grubość materiału nie pozwala. Jak widzicie, są rzepy na każdym rogu. Idealnie pasujący bagażnik. Wszędzie wszystko zakrywa. Tutaj trzymamy szyny, na które też jak coś możemy zrobić wycięcie, żeby to był, był taki mniejszy bagażnik, jak szyny te używamy, jak nie, no to wtedy to jest taka duża mata do bagażnika. Tak wygląda u nas bagażnik. I też idziemy do pasażera. Ostatni punkt nasz, <laughs> pasażer. Od strony pasażera to wygląda w taki sposób, zobaczcie, wszystko tak samo. Tutaj nie robimy rantu, wiadomo dlaczego, że, bo jest płasko, więc nie ma sensu po prostu robić tego rantu. Oryginalne mocowania oczywiście są zamontowane. Mamy rzepy i tutaj zobaczcie, jak jest też wyprofilowanie tutaj na prawą nogę, w razie czego, żeby to nie ubrudzić, więc staramy się maksymalnie zakryć tą podłogę, żeby wszystko pasowało idealnie, żeby wam ten komplet się podobał. No i oczywiście ten komplet to już kupujecie na lata, bo tak naprawdę można je myć karcherem. To jest całoroczne użytkowanie, więc naprawdę polecamy. Więc jak jesteście zainteresowani takim czymś do swojej eski, no to piszcie do nas. Miłego dnia wszystkim.